Jak widzicie, jesteśmy w kolejnym domu. Tutaj jesteśmy na etapie przed wykonaniem instalacji, a po wykończeniu płyt poszyciem i ociepleniu ścian. Jak widzicie, wszystko jest starannie poklejone. Płyty zapewniają sztywność i zabezpieczenie membrany paroizolacyjnej. Te płyty, które to widzicie, są płytami ognioodpornymi, co powoduje też dobre zabezpieczenie przeciwpożarowe. Tutaj mamy klatkę schodową wykręconą ze względów konstrukcyjnych płytą O S B. I jak zwrócicie uwagę, stosujemy drewno wyłącznie suszone i strugane, certyfikowane wytrzymałościowo, o czym świadczą właśnie takie znaczki jak tutaj. Jak widzicie, każdy element domu, nawet taki nieduży, ma swój numer. To jest unikalny numer wynikający z, z dokumentacji prefabrykacji i na podstawie takich numerów cały dom składa się jak duże klocki Lego. Czasami pytacie też, co mamy w standardzie. W standardzie mamy przerobienie konstrukcji domu na lepszą. Bardzo często w budownictwie szkieletowym w Polsce pojawiają się różne błędy, które powodują, że realizacja zgodnie z projektem architektonicznym byłaby droga lub po prostu niebezpieczna. Dlatego my ze swojej strony przeliczamy konstrukcję każdego budynku i stosujemy rozwiązania optymalne dla bezpieczeństwa i funkcjonalności. Kolejnym tematem, który przewija się w wielu relacjach z budowy, jest wykorzystanie właściwych materiałów. My korzystamy wyłącznie z drewna certyfikowanego, suszonego, struganego. Najczęściej jest to drewno ze Skandynawii. Jest to drewno certyfikowane, którego próby, takie jak już pokazywaliśmy wcześniej, świadczą o jakości i właściwej wytrzymałości. Dodatkowym atutem naszych konstrukcji jest to, że elementy są ze sobą skręcane na wkręty, a rzadko zbijane. Pozwala to zarówno na większą dokładność wykonania konstrukcji, jak również na skorygowanie ewentualnych błędów podczas montażu. Jesteśmy teraz w łazience. W łazience na poddaszu. Co zrobiliśmy, aby było tutaj więcej miejsca? Jak widzicie, nie tylko ścianka kolankowa jest wysoka, lecz również w dachu wykonana jest lukarna, która powoduje, że swobodnie można w niej stanąć bez poczucia klaustrofobii. Jest to element, który na pewno bardzo poprawia zarówno funkcjonalność poddasza, jak i estetykę całego domu. Jest to dom jak nieskończony. Jesteśmy po etapie wykonania elewacji przed obróbką okien. W tle chłopaki wykonują domek narzędziowy według pomysłu inwestorki.
Domek został pomalowany dość rzadko stosowaną farbą na wyraźne życzenie klienta, dzięki czemu osiągnięto ciekawy efekt. To, to co chciałbym Wam pokazać, za chwilę Dominik zwróci na ten szczegół uwagę, są to warstwy ścian. Dlaczego nasze domy są ciepłe, nie przegrzewają się w lecie i nie jest w nich zimno zimą? Stosujemy kilka warstw izolacji. Tu widać to, ponieważ okno nie jest jeszcze obrobione. Z zewnątrz mamy warstwy deska, ruszt instalacyjny, czy z tej strony bardziej wentylacyjny, sześć centymetrów izolacji drzewnej stejko, następnie piętnaście plus pięć centymetrów wełny i poszycie. Po płycie poszycia ruszt instalacyjny i dopiero warstwa wykończeniowa. Taka ściana ma ponad trzydzieści centymetrów grubości i zapewnia zarówno właściwą izolację termiczną, jak i wytrzymałość. Jak widzicie, jesteśmy na poddaszu użytkowym domu. To, co chciałbym Wam pokazać, to iż dom ma balkon w szczycie domu, a dodatkowo zadaszony taras. Teraz często pytacie nas, co wpływa na koszt budowy domu. Na koszt budowy domu wpływają wszystkie tak zwane udziwnienia czy dobudówki, takie właśnie jak balkony, zadaszone tarasy, inne rzeczy, które wymagają dużego nakładu pracy. Więc jeśli chcecie wybudować piękny dom według swojego indywidualnego pomysłu, to oczywiście bardzo chętnie go zrealizujemy, natomiast musicie się liczyć z tym, iż koszt takiej budowy jest zawsze trochę wyższy niż prostej bryły bez okapów, tarasów, balkonów, tak jak jest to w wypadku najtańszych domów produkowanych seryjnie. I to jest właśnie różnica. My podchodzimy do tematu indywidualnie, budujemy z dobrych materiałów i budujemy ładnie według dowolnego projektu. Nie zawsze może być to rozwiązaniem najtańszym. Jeśli zaciekawiły Was nasze filmy, chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat tego, jak budujemy, gdzie budujemy, zapraszamy wszystkich na stronę internetową w w w kropka domekidom kropka com, do kontaktu mailowego info małpa domekidom, obserwacji na Facebooku oraz Instagramie oraz oczywiście do kontaktu telefonicznego i odwiedzenia nas w biurze przy Alejach Jerozolimskich dwieście sześćdziesiąt. Zapraszamy.